Nie może pani wrócić, nie wiem, do rodziny, do kogoś?
Dobry?
E, Czekam na córkę.
Dobry.
No ale cór, córki nie wydadzą pani, jak pani w takich warunkach żyje.
Mm, Tylko że z tego, co wiemy, no to nie ma szans na to, żeby córka do pani wróciła.
W takie warunki córka wróci.
E, c- e,
I pani
Jeszcze
Ja wrócę
wychowała.
brakuje tu szczurów.
do domu, e, wrócę do, e, e, wrócę do domu rodzinnego jak coś.
Jeszcze brakuje szczurów.
Ale pani już to, ja już też słyszałem to kilka razy.
E, Już tam byłem, już tam byłem i to jest nieprawda, proszę panią.
Tak,
We Włocławku, we Włocławek.
Pokażę pani awiza, jakie wysyłałem, pojechałem osobiście.
Tak, byliśmy.
Mogłaby się pani spakować, już tutaj problemu panu nie robić.
Tak.
Tyle ra- tyle.
Tak.
czekam na córkę.
Pani nie jest wstyd, pani nie jest wstyd, że pani przez tyle miesięcy za darmo żyje u, u obcego człowieka, nie jest pani wstyd?
O Jezu.
E,
Poszło ci?
Zaraz, zaraz.
Zwrócę temu panu pieniądze, jeżeli on jest gościny.
Ja nie chcę od pani, nie chcę z panią już.
A pani gdzieś pracuje?
Nie.
E, W tej chwili nie.
Zabrane jest dziecko, się pani tym nie przejmuje w ogóle?
Ja właśnie chciałam się zapytać, jak pani myśli, że w jaki sposób pani odzyska córkę? Pani w ogóle chciałaby odzyskać, bo pani ani razu jej nie odwiedziła przez dwa miesiące, odkąd
No.
A przepraszam, kim pani jest, że pani nie odwiedza?
wyszła.
No i widzi pani?
Dzielnicowa, proszę pani.
Widzi pani?
E.
E, Czekam, aż córka e, przyjdzie, tak?
Ale ona nie przyjdzie w takie warunki.
E, Przywieź dokumenty.
Córka do pani nie wróci.
E, Powiedziała, że wróci.
Widziała co, widziała, co pani napisała na masce córka? Że błagam, mamo, ja cię kocham, gdzie jesteś? Tak jest napisane na masce.
Tak się pani dzieckiem interesuje.
Tak się pani interesuje.
Przepraszam, a co pan się wtrąca w moje życie? A skąd pan wie o mnie?
Wie pani co?
Moje miejsce parkingowe.
Ale pro...